Niestety, nie ma dzisiaj z nami niestrudzonego poszukiwacza prawierszy Tomka Piątka, ale on tam gdzieś zbiera te wiersze i przysyła z własnym komentarzem, więc prawiersz, prawdziwie prawicowy prawie wiersz się odbędzie. Dzisiejszy prawiersz otwiera debiutant o pseudonimie Globus, który bez ogródek piętnuje zło. PO, PO, PO-lityka. Jest obłudą, kitą rudą, lis też czai się na kury. Tak niewinnie się zakrada, szuka dziury, to zasada. PO, PO-litycy. Ludziom służą, przyszłość wróżą, kiedy karty już schowają. Tworzą prawo, by nas spętać. Nas, wyborców, w zadku mają. Czas się wreszcie opamiętać. Piękny debiut Globusa. Od razu do sedna przechodzi. Podoba mi się to, jak również rymy mi się podobają. Czym jest jednak PO i całe zło tego świata? Tylko dodatkiem do Donalda Tuska. Kolejny debiutant naszego prawiersza podpisuje się Liryczny Traktorzysta. Liryczny traktorzysta nie boi się złapać Tuska za rudą lisią kitę. Aha! Mści się Tusk na Polsce, że jeszcze nie zginęła. Wprowadza wzorce obce, Lidl, Kaufland i nieład. Zbruksić chce, oszwabić, zaniemczyć ojrosami, na dno Bałtyku zwabić i tłoczyć rurami. Niemra, by wytuskać ropodukt z ciał odkręci. Popłynie z każdej duszy czarny szlak, szlam pamięci. Czy ta czwórca tandemiczna? Sytuacja nieliryczna. Trochę zagmatwany wiersz, ale poeta liryczny traktorzysta wnosi pewien wkład w tworzenie nowych słów. Zbruksić, zaniemczyć, ropodukt. Także gratulujemy. Podczas gdy Tusk niemczy Polskę, premier Mateusz Morawiecki polszczy Niemcy. Prawdę tę odkrywa następny debiutant dzisiejszego prawiersza, podpisujący się Husarz. Punkt ciężkości się przesunął. W Heidelbergu premier Morawiecki mądrych ludzi ujął. Autorytet moralny swój Polacy budują. Wierzę, że z pomocą opatrzności. Tym razem jak pariasa już jej zachodniacy nie potraktują. A jeśli nie z nami, to teraz współpraca może nie z Rosją, a dlaczego nie z pragmatycznymi Chinami? Wielka myśl geopolityczna u husarza wieszcze temu poecie wielką karierę. Polszczenie Niemców to trudna misja ze względu na hardy charakter tej nacji. Co gorsza, wspieranej przez obłudnych Amerykanów. Uzmysławia nam to wszystko poeta Wikat, autor wiersza Gromańska Buta.
Choć Niemcy wojnę przegrali, gigant przemysł zbudowali, a Amerykańcy dali plan Marshalla przeciw fali stalinizmu, którą przedtem wspomagali. Za miliony uśmierconych przez Niemców, Żydów i Polaków powiesili paru drani z powodu dowodów braku. Dziś, gdy świadków zbrodni brak, Niemcy wracają na szlak. Czy świat dziś jest tak zatruty? Nie rozumie, że jest zerem, jak w Monachium pakt z Hitlerem? <coughs> Tu wiedza historyczna, a jak u poprzednika geopolityczna, też się uwypukla. Niemcy Niemcami, Amerykanie Amerykanami, ale nie zapominajmy o Ukraińcach i Żydach, Hazarach. Na szczęście nie spuszcza ich z oka nasz ulubiony Lwów 47. Wielka miłość do banderowskiej Ukrainy, bo raczej nie polska racja stanu tym celem, że nie widzicie historii prawdy i winy, że dziś okradacie własny naród z wolności, a może nie własny, lecz podstępnie wybrany, oraz że to nie o Polskę walczycie sprawę, powtarzając uparcie kłamliwe slogany. Zrobiliście z Polski bezwolnego sługusa, wielki, łatwopalny stos wojennej pożogi i poligon hodowli armatniego mięsa. Depcząc pamięć, honor, godność oraz krzyk trwogi, dziś my, obywatele drugiej kategorii, po Hazarii i banderowskiej Ukrainie, wśród dzikich pól obcych służb i śmiertelnych wrogów. Przypominamy o polskiej racji stanu i winie, bo przed nami piekło wojny o cudze sprawy i doświadczenie zbiorowego samobójstwa, tragedia życia wedle antydekalogu i samotność w mroku cywilizacji śmierci. Bo u nas nieustający festiwal kłamców i dramat narodowej klęski oraz zdrady, pałacowy przewrót w długim cieniu menory. Bezwstydny, rubaszny czerep sejmowej sfory. No, Lwów 47 w swojej szczytowej formie, ale przecież skoro Lwów 47, to zobaczmy, co u jego wielkiego rywala, prawieszcza Marka Gajowniczka. Jakież kunsztowne, hermetyczne strofy spłodził ostatnio? Cóż, w tym tygodniu Gajowniczek wreszcie wyjaśnił swoją hermetyczność. Zdradził, że pisze niejasno, żeby nie zrozumieli go wrodzy agenci. Mówić jednoznacznie nie wypada w czasie wojny u sąsiada. Gdy nas kamerują szpiedzy, lepiej o gruszce na miedzy nieustanne toczyć spory. Na jesieni są wybory. Krasomówców w Polskę słać, a już w marcu trzeba siać. Nie należy przy tym zwlekać. Można przecież nie doczekać. No rzeczywiście Hermetyczność wyjaśniona i obnażona. I z tego powodu chyba ten odwieczny cotygodniowy pojedynek między Lwowem 47 a Markiem Gajowniczkiem rozstrzygam na korzyść Marka Gajowniczka, który odsłonił nam swój warsztat poetycki. Żadnych niedomówień i niejasności nie pozostawia za to autor o pseudonimie PH, który pisze wiadome rzeczy pod adresem wiadomo kogo. Jest takie radio, nadaje z Torunia, ponad 30 owocnych lat. Słucha go wujek, słucha ciotunia. Wiedzą już, na czym stoi ten świat. W radio tym mamy różne modlitwy. Czasem słyszymy prześliczne pieśni. Chociaż nie cierpią go srogie sitwy, sukces rozgłośni wrogom się nie śni. Radio to kocha polską ojczyznę. Radio to w sercu mym goi bliznę. Radio to wejść mi do nieba pomoże. Błogosław ojca Rydzyka, Boże. Piękny hymn na miejscu ojca Rydzyka. Codziennie rano, kiedy zaczyna się program Radia Maryja, zaczynałbym właśnie tym wierszem. PH, zapamiętajmy ten pseudonim. Między jasnością a przewrotnością udatnie balansuje nasz ulubiony poeta, doradca zarządu TVP Marcin Wolski. W tym tygodniu Wolski pochyla się nad Szymonem Hołownią i Polskim Stronnictwem Ludowym. To jednak przemyślana zmyłka, gdyż poeta tak naprawdę pisze o kimś innym. PSL i Hołownia chcą w ojczyźnie posprzątać. Dość agresji i żółci, dość stawiania po kątach, niech nienawiść opuści Senat, Sejm i samorząd, niech pomysły dla Polski nieustannie się mnożą. Słucham tego z zachwytem i przychodzi pokusa, żeby w przyszłych wyborach właśnie na nich dać plusa. Ale mózg eksploduje zaraz myślą upiorną, że chcą wygrać w wyborach, aby rządzić z Platformą. Niezawodny. Marcin Wolski, poeta doradca zarządu TVP, tłumaczy nam świat często, gęsto i trafnie. No ale znów ta platforma, co z nią zrobić? Jakiś pomysł ma debiutantka podpisująca się Samotna Samanta. Moim bratem jest zaostrzony śrubokręt. Moją siostrą jest zgniatarka do różnych części ciała. Moje bliźniaki to obcążki, kombinerki do wyrywania nerki. Każdy, kto myśl ma nieczystą, każdy, kto jest komunistą albo innym liberałem, niech zadrży na widok moich narzędzi, niech przestanie ględzić, niech woła Polska, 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 zamiast siać niepotrzebne słowa. Piękny debiut. I taki poezja taka narzędziowa, nowy nurt nam się narodził w prawicowej prawie poezji.
Ale samotna Samanta może nie byłaby taka samotna, gdyby poznała poetę o pseudonimie Ruspex. Nieodparcie bowiem nasuwa się wrażenie, że nadają na podobnych falach. Samanto, posłuchaj, co napisał Ruspex. Sprawdź, czy struny twej duszy nie drgają w oddźwięku, albowiem Ruspex pisze tak. Mam w sobie krzyk, krzyk, co zagłuszy najbardziej odstające żydowskie uszy. Idę i krzyczę, jestem ścianą dźwięku, wypełniał mózgi wroga aż do wypęku. A gdy który otworzy niemieckie usta, to do środka fala dźwięku mu chlusta. Faszeruje go sprasowanym krzykiem, aż brzuch mu wybucha, a ja się śmieję od ucha do ucha. Mojego ucha nie odstającego. Ciasno do czaszki przylegającego. Zupełnie nie semickiego, tylko aryjskiego, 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 aryj to świński kolego. Pozdrowienia dla chłopaków z Dąbia Wielkiego, mistrzów kamuflażu na cmentarzu. Rzeczywiście Tomek trafnie wychwycił podobne fale i u Samanty samotnej, i u Ruspeksa. Może kiedyś wspólnie napiszą doskonały wiersz. Ale co słychać u naszych pogan, Słowian, rodzimowierców? Wśród nich wyróżnia się Masław z Nadwarty, który najpierw planuje wycieczkę do lasu, a następnie ją odbywa. Pojadę do puszczy, pod dębem stanę, pozdrowię bogów w pierwszej kolejności, a zaraz potem przodków moich wspomnę. Przypomnę o swojej dla Slawii lojalności, nie zapłaczę nad ojczyzną, lecz zacisnę zęby. W garść złapię źdźbło leśnego runa i o pomoc poproszę wszechpotężne dęby. Niech szumem swym zbudzą już Boga Peruna. W koronie zabłyszczało dębu wielkie oko. Zamruczał koroną też bardzo złowrogo, po czym konale rozłożył szeroko i rzekł: dobrze, żeś przybył z przestrogą. Bóg Perun nie śpi, on nigdy nie zasnął, lecz w mym cieniu czeka na swoich wyznawców. Chętnie by dawno już swych wrogów trzasnął, lecz czekał na takich jak ty, Slawi zbawców. Wiedz, że on teraz wysłuchał twych próśb. Zaraz rozbłyśnie wśród kraju ciemnoty. Dość już miał poniżania i gróźb od lat tysiąca. Ostrzył swe groty. I zaraz nimi on niewiernych ciśnie. A ciskał będzie gęsto, bez sumienia, aż z kłamców siłą wszystkie łzy wyciśnie, pozostawiając im twarze z kamienia. W naszej ziemi tylko cztery twarze zostaną, że jej słowiańska kultura, kulturo słabo chwał. Piękny rodzimowierczy wiersz i widać, że Opisy przyrody, autor, czyli <clears throat> Masław z Nadwarty, ma w małym palcu. I na koniec kolejny debiutant. To autor, który występuje jako M.R. Black i żałuje, że nie doznał głębokich ran kłutych. Tak wiele historii z ubiegłych stuleci, tak wiele legend słuchają dziś dzieci o wielkich herosach, wojownikach bez lęku, co przebicie mieczem przeżyli bez stęku. Nie znając strachu, stawiali czoła wrogom, walczyli, choćby i w grobie jedną nogą, jakże wiele w tym chwały i bólu zarazem, oddać swe życie za jednym rozkazem. Muszę więc przyznać, że zazdrość mnie zżera, że tak odległa nam jest dziś ta era, że niczym Herakles nie spotkają mnie próby, w których doczekałbym wreszcie swojej zguby. Piękny, autodestrukcyjny wiersz M.R. Blacka. Dziękujemy. W ogóle dziękujemy wszystkim prawicowym poetom za tą przygarść prawierszy. Wszystko wydrukowane, wszystko powiedziane, a poezja niech płynie.
Reset Obywatelski.